Haha, pułapka dla Anais już prawie gotowa. Okej jest. Okej, teraz na nią poczekam, ale ona się nabierze.
Ten co Gumball kombinujesz?
No nie siostra, podglądałaś mnie.
Ten znowu chcesz mi zrobić kawał, ja już nie dam się nabrać Gumball. Ten ponieważ latałam za tobą i kombinowałeś, żeby zrobić mi kawał.
No Anais, a chcesz pojedynek?
No walnę cię. No i Gumball walczysz nienormalnie, bo latasz.
Na ty podglądasz mnie nienormalnie, bo latasz.
Okno i kto jest nieuczciwy?
Ten my oboje. Hahaha, Anais, tak łatwo mnie nie pokonasz, jestem potężnie silny.
Ha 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 Gumball, tak łatwo mnie nie pokonasz, jestem potężnie silna.
No znowu oboje silni, dobra, pojedynek start.
Ten no my oboje remis.
Ten teraz rzucę na ciebie pudło. Ej, no co ty robisz?
Sąsiad twój pistolet teleportacji oszalał.
Nok moja kolej. No Gumball, co ty odwalasz?
Nok poddajmy się.
No koniczyna.